Ela Doruch Coach i <clears throat> kobiece rozmowy o zmianach. Dzisiaj taki gruby temat zmiany, że trzecie podejście już mamy, ale my się nie poddajemy. Ja w Londynie, moja gościni w Hamburgu. I dzisiaj temat, który jest naprawdę mocnym tematem. Dziękuję, kochani, że dołączacie. Ja zaraz będę wzywać i nawoływać moją gościnię, a dzisiaj nią jest Celina Kubera, która opowie nam o swojej zmianie, a w zasadzie chyba nawet przemianie, bo to nie była zwykła, zwykła, niezwykła, nie umniejszamy żadnym zmianom, ale to nie była zmiana pracy, to nie była zmiana miejsca zamieszkania, to była decyzja trzeźwieje. Jest.
Moment, o, jestem.
Jesteś. Jak się cieszę.
Dzień dobry, dzień dobry. Już jestem, jestem skoncentrowana. Dzień dobry, dzień dobry Tobie.
Cudownie.
Dzień
Dzień dobry, witam Cię, Celina. I właśnie mówię, że temat jest taki gruby, że chyba Instagram nie chciał tego udźwignąć, jak zapowiedziałam, o czym tutaj dzisiaj będziemy rozmawiać. A, aż tak, wiesz co, w emocjach tutaj usiadłam. Naprawdę rzadko mi się to zdarza, bo tak jak Ci mówiłam wczoraj, te nasze kobiece rozmowy to jest tak jak, nawet jak się nie znamy za bardzo, albo prawie wcale, tylko się wyczuwamy, to tak jakbyśmy usiadły w kawiarni na kawę albo na jakimś miłym tarasiku. Z Tobą mam ochotę posiedzieć na ławeczce Twojej w Hamburgu i podyndać nogami. Ciekawe, czy jesteś, bo coś przymroziło znowu. Ale numer. Ale numer. O, jeszcze raz.
Jeszcze raz. Słuchajcie, dajcie mi dosłownie chwilkę. Myślę, że to jest ta energia, która po prostu idzie. Ona jest, o, już jestem, nie wiem, nie mam pojęcia czemu, ale to jest ta kobieca energia.
Z Celiną rozmawiamy o zmianach i chciałabym, Celina, w ogóle chyba, żebyś się sama przedstawiła, bo w zasadzie, e, czekaj, ja może zacznę tak, że ja, co ja o tobie wiem, że jesteś z zawodu architektem, że zdecydowałaś w pewnym momencie swojego życia trzeźwieje i że wkładasz mnóstwo pracy i energii w to, żeby pomagać, wspierać, prowadzić ludzi w ich trzeźwieniu, nie tylko tym od alkoholu, ale takim w ogóle życiowym um, i w różnych innych uzależnieniach. I lubisz biegać.
<laughs>
A, i jeszcze piszesz, i jeszcze piszesz do szuflady.
Tak. Okej. Okay. Piszę do szuflady. Dziękuję Ci, Elu, w ogóle po pierwsze. Po